Witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z nowej serii na kanale, moi drodzy, którą będzie Gothic 1 Golden Mod. W ogóle nawet muzyki nie słychać. <laughs> Ale no cóż, dobra, nie wiem czemu, ale moi drodzy, jest to mod uzupełniający do Gothica, coś jak ta edycja rozszerzona plus czy coś takiego, aczkolwiek jest on chyba <laughs> dość stary, więc przekonamy się zaraz. Aczkolwiek nie wiem, czy intro sobie pominiemy, nie?
Nazywam się Diego.
Siema.
Jestem...
Nie interesuje mnie, kim jesteś. Jesteś tu nowy, a do mnie należy dbanie o nowych. Na razie to tyle. Jeśli chcesz jeszcze trochę pożyć, słuchaj się mnie. Ale oczywiście nie będę ci przeszkadzał w ewentualnej próbie samobójstwa. To jak będzie?
Dobra, co powinienem wiedzieć o tym miejscu?
Nazywamy je kolonią. Wiesz już, że wydobywamy rudę dla króla.
Zastanawiam się, co zmienia ten mod w ogóle, <laughs> więc jakby zobaczymy.
Cóż, w każdym razie tak robią ludzie ze starego obozu. Wewnątrz bariery powstały trzy obozy. Największy i najstarszy jest tak zwany stary obóz.
Jak dostanę się do starego obozu?
Podążaj tą ścieżką. Stary obóz to najbliższe, mniej więcej bezpieczne miejsce, jakie napotkasz po drodze. Pomiędzy obozami kręci się wiele groźnych zwierząt. Radziłbym ci postarać się o jakąś broń.
Gdzie mogę znaleźć oręż?
Rozejrzyj się trochę w pobliżu opuszczonej kopalni. Na pewno znajdziesz tam coś przydatnego. Kopalnię nie trudno znaleźć. Leży parę metrów w dół kanionu.
Dlaczego mi pomogłeś?
Bo potrzebowałeś pomocy. Gdyby nie ja, Bullit i jego chłopcy mogliby cię wykończyć. A ja jestem zbyt miły, żeby się temu spokojnie przyglądać. W końcu przebyłem całą tę drogę po to, by złożyć ci propozycję.
Propozycje?
Tak. Po tym zajściu z Bullitem i jego ludźmi powinieneś się domyślić, że przyda ci się ochrona. Każdy, kto tu trafia, ma wybór. W kolonii są trzy obozy i w końcu będziesz musiał do któregoś dołączyć. Jestem tu, by udowodnić wszystkim nowym, że najlepszym miejscem dla nich będzie stary obóz.
A gdzie jest teraz Bullit?
Oni i pozostali przenoszą towary z zewnątrz do obozu. Tam go znajdziesz. Ale jeśli chcesz z nim walczyć, radzę ci uważać. To doświadczony wojownik.
Mam list do arcymistrza magów ognia.
Czyżby?
Jakiś mag dał mi go, zanim mnie tu wrzucono.
Twoje szczęście, że nie mogę się więcej pokazywać u magów.
Ktoś inny mógłby ci poderżnąć gardło za taki list. A to dlatego, że magowie hojnie opłacają swoich kurierów, a większość z tutejszych ludzi nic nie posiada. Na twoim miejscu trzymałbym język za zębami, aż do chwili, gdy spotkasz któregoś z magów. Chociaż wątpię, żeby ci się udało.
Dlaczego?
Magowie mieszkają w zamku, w starym obozie. Tylko ludzie Gomeza mają tam wstęp.
Kim jest Gomez?
Jezus, to pierdolenie <laughs> teraz jest niesamowite.
Gomez jest najpotężniejszym z magnatów kierujących handlem rudą.
Dużo, dużo gadania, no.
To on rządzi w starym obozie i ma najwięcej do powiedzenia w całej kolonii.
Aczkolwiek już przeczytałem, co robi ten mod. Tak dokładnie, jest rozszerzeniem. O, brakowało mi tego słowa, jak go przedstawiałem.
Załóżmy, że chciałbym dołączyć do jego ludzi. Co powinienem zrobić?
Przy bramie do zamku znajdziesz człowieka imieniem Torus. Powiedz mu, że Diego cię przysłał.
I no to do zobaczenia.
Dzięki za pomoc.
Spotkamy się w starym obozie.
Klasycznie, witamy w kolonii. Nie wiem, czy tutaj coś jest zmienione, czy nie. Okej, ja nie mam Quick Loota niestety, bo sobie go zapomniałem oczywiście zainstalować, ale sobie go doinstaluję w czym? W następnym? Następnym? To później go doinstaluję, no. Do następnego odcinka powinien być. Dobra. Tu nic nie mamy do roboty, więc możemy sobie przejść, zobaczyć, co się dzieje. Zmienia ten mod w ogóle, bo co instalowałem go przez Steama. Tak nie za bardzo widzę, czy coś tu się zmieniło. Myślę, że powinno już tutaj się coś zmienić, nie? Dobra, dalej. Dalej. O, zajebiście. Idź.
To
Nie, no nie chce mi się z tobą gadać.
Trzymaj.
Elo? Tutaj. Nie wiem, kurwa, czy coś tu się zmienia? O, jest jakiś kołowrót, ty. Pytanie, czy on tutaj był zawsze? <laughs> Czy już nie pamiętam po prostu, co tu się dzieje. A, to jest jakaś skrzyneczka, okej. Standardowo. Zastanawiam, no to jest jakiś kołowrotek. Pytanie, czy coś się tutaj zmienia. Kołowrót się zaciął, aczkolwiek dobra, to wydaje mi się, że to znaczy, że ten mod działa, w sensie, <laughs> wiecie, no przy innych modyfikacjach wiem, że działa, bo na początku jest z reguły ten cieć tam, nie? Strażnik na placu wymian. Tutaj go nie ma. No ale dobra, zobaczymy. Weźmy sobie miecz standardowo. Pyk, pyk. Elo.
I są inne dźwięki, dobra, okej. Są inne dźwięki, jak dostajemy obrażenia, ma to sens. Muszę sobie tego quick loota ogarnąć, aczkolwiek jest taki problem, że ja na prawym przycisku myszy mam skakanie. Zawsze to było? Nie wiem. Dawno nie grałem w jedynkę, tak szczerze, więc nie pamiętam <laughs> aż tak dobrze wszystkiego. Znaczy, inaczej no. Znam ją na pamięć, nie? Aczkolwiek to tutaj dalej trzeba działać i robić, to nie wiem. No wybraliście w ankiecie ogólnie tego Golden Moda, więc mam nadzieję, że będziecie zadowoleni z tego, że go ogrywam. Liczę na to, nie? Nie wiem, jak tutaj jest to wszystko porobione. W sumie czekajcie, jeszcze pod B. Skradanie się, akrobatyka, magia, brak. Bla, bla, bla. Ma być jakaś alchemia tu niby, nie? Tak czytałem. Tak myślę, co by tu robić, bo tu chyba da się zostać magnatem. Da się w ogóle iść, zaatakować wolną kopalnię ze starym obozem. No i da się zostać guru. I sam nie wiem, to jest tutaj, wiecie, lepsze, nie? Zostawanie guru, czy zostawanie magnatem? No zobaczymy, nie? Na ten moment musimy tu sobie podejść. Pozabijamy to całe gówno, co tutaj się pałęta. Standardowy początek Gothica jedynki, nie? A jeśli on dziobnie cię pierwszy, no cóż, lepiej, żeby nie dziobnął. Ale okej, no już mamy jakiś inny dźwięk, mamy jakiś kołowrót, to już wiemy, że raczej modyfikacja działa. Nie jest ona jakaś mega duża. Pyk. Ej, ten goblin chyba nigdy w życiu mnie nie zaatakował. On tylko biega dookoła. Każdy inny atakuje, nie? On tylko sobie biega, kurwa. To jest niesamowite. No dobra. Jeszcze chyba wiem, co zmienia ta modyfikacja, co będę mógł chyba sprawdzić od razu, więc od razu tam za chwilę, nie? Aha. No, normalnie bezimienny może latać. To jest ta zmiana. Okej. Ciekawe dźwięki są. To na pewno. Ale co dalej, to nie wiem. To na razie wygląda tak samo jak każdy Gothic, nie? <laughs> Jakby jak zawsze, jak jedynka, standardowo. A wpierdolmy sobie jagody. Zapiszmy i lecimy dalej. Dobra, no mówię, początek będzie taki sam. Też może już gadka, nie wiem, z Draxem i Radfordem będzie inna, cokolwiek, nie? Coś by mogło się zmienić, bo no nie ukrywam, po to gram w tę modyfikację, żeby jakby coś się działo innego, nie?
Pyk. I pyk, dobra. Żeby nie było takiej, wiecie, standaryzacji, nie? No też chciałbym wszystkie dialogi chyba trzymać raczej, żeby one były. Taki mam przynajmniej plan. Zobaczymy, czy mi się będzie chciało, chociaż chyba będzie mi się chciało. No wolałbym chyba, żeby te dialogi tam gdzieś wybrzmiewały, żeby to też nie było, że sobie pomijam dialogi nagle z dupy i wiecie, mam wyrąbane. Stary miecz. A tutaj kilka jakichś zadań jest dodanych na pewno. Jakieś takie są niuanse, to na pewno, bo to czytałem, nawet teraz odpaliłem, jak Diego gadał. Hello. Jak Diego gadał, to sobie tam odpalałem i patrzyłem, co tutaj zmienia ta modyfikacja. Jeszcze tak dla pewności chciałem, wiecie, dla pewności upewnić, no, <laughs> upewnić się chciałem, że na pewno będzie wszystko w porządku, nie? Chyba. O, no zajebiście. Halo? Kolejne 40 PD, jak my tu mamy? 360, ok. No dojdziemy do obozu, to raczej będziemy mieli level upa. Myślę tylko, czy go wydać w siłę, czy wydać go w posługiwanie się bronią. Zawsze mam ten dylemat i nigdy nie wiem. No i wiadomo, otwieranie zamków jakiś tam się później przyda, czy coś, nie? Klasycznie. Nie wiem też, jak to jest z limitem nauki, czy nie wiem, nie wprowadzili takiego, jak jest w dwójce, w sensie w Nocy Kruka potem. Ale dobra, wiecie co, zanim pójdziemy do Draxa i Radforda,
To nie było zbyt mądre.
oni tutaj sobie siedzą, wiadomo. My sobie wejdziemy tutaj. Ja się upewnię, czy to jest wszystko w porządku. Chyba że jakaś jest aktualizacja była tego moda. Bo ja jestem przekonany, że tu coś będzie. Siema. No jest skrzyneczka, patrzcie. Są też gorzkie chleby. Mógłby być piekielniki właśnie. Jest skrzynia i jest szata sędziego, moi drodzy, i 1000 bryłek rudy. <laughs> Świetny początek. 22 i 10, fajnie. No, 1000 bryłek? No, to czyli mamy już na łapówkę dla Torusa. Mam nadzieję, że nikt nas nie opierdoli z tego, nie? Ile siana mamy. No bo 1000, no to też jestem kurwa ustawiony. To już... Wow. No dobra, no. <laughs> Niech będzie. Dużo to da. Właściwie w sumie, więc... Dobra, płyń. Bezi, płyń. No przecież ja teraz... To w ogóle mi... Nie wiem, czy to nie jest lepsze od jakichkolwiek spodni kopacza, które są.
Halo? Nie no, fajnie, nie? To jest ułatwienie w chuj. Dobra, weźcie tylko nie bijcie tych ścierwojadów, błagam was. Chłopaki, nie bijcie ich. Dajcie im spokój. Siema. Kurwy synie. <clears throat> No. Dzięki, kurwa. Śmieciu jebany, no.
Nigdy nie skończy. Zawsze to samo.
Jeszcze raz. Zostawcie mojego expa. Pyk, jeden leży. Wow. No, tylko mój, nie? Że mi kurwa 80 expa zajebałeś, chuju.
Jeśli myślisz, że...
Siema.
Hej, ty!
Czego chcesz?
Chcę cię ostrzec. Idąc dalej, wejdziesz na nasze tereny łowieckie.
Na co polujecie?
Głównie na ścierwojady. Da się je zjeść, no i nie trudno je zabić, jeśli wie się, jak to zrobić.
Naprawdę? Macie jakąś specjalną metodę?
Zapytaj mojego kumpla, Draxa. Nikt nie wie więcej o ścierwojadach niż on.
Dlaczego ten teren jest tak niebezpieczny?
Jesteś tu nowy, co? W całej kolonii jest mnóstwo mniej lub bardziej niebezpiecznych miejsc. Ścieżki pomiędzy obozami są dość bezpieczne, ale nawet tam można natknąć się na stado wilków, które będą chciały zjeść cię na kolację. Dlatego lepiej nie ruszać się nigdzie bez odpowiedniego oręża i zbroi.
Skąd mogę wziąć lepsze wyposażenie?
Najbliżej będzie pewnie stary obóz. Idź dalej tą samą ścieżką, na pewno trafisz. Ale lepsze ceny znajdziesz u nas, w nowym obozie. Oczywiście pod warunkiem, że znasz właściwych ludzi. Kiedy trafisz do starego obozu, poszukaj mężczyzny imieniem Mordrag. To jeden z naszych. Za kilka bryłek rudy można u niego kupić wiele wartościowych rzeczy.
Opowiedz mi jeszcze o kolonii.
Jeśli zamierzasz podróżować między obozami, przyda ci się mapa ze wszystkimi ścieżkami i ślepymi zaułkami. Niektóre ścieżki prowadzą do niebezpiecznych kanionów, gdzie można wpaść na istoty, na które lepiej nie wpadać. Pod żadnym pozorem nie włócz się w pobliżu starych ruin. Większość z nich pamięta jeszcze pierwszą wojnę z orkami. Niektóre są nawet pozostałościami po ich osiedlach. Często kręcą się tam orkowie, albo jeszcze gorsze poczwary. Na twoim miejscu unikałbym takich miejsc jak ognia, zwłaszcza nocą. I jeszcze jedna rada. Nie wchodź do lasu.
Gdzie mogę zdobyć jakąś mapę?
Popytaj ludzi w starym obozie. Mieszka tam jeden kartograf. Może udać się gwizdnąć mu jakąś mapę. Przy okazji mógłbyś zwinąć także jedno dla mnie.
Jeśli uda mi się zdobyć je bez płacenia, wezmę, ile tylko dam radę udźwignąć.
Równy z ciebie gość. Powinieneś pomyśleć o dołączeniu do nowego obozu. Gdybyś kiedyś tam trafił, pytaj o Laresa. To on zajmuje się nowymi. Na pewno znajdzie dla ciebie jakieś zajęcie.
Ciekawe, czy faktycznie możemy oddać tę mapę. W edycji rozszerzonej to chyba dawało zadanie.
Dzięki za pomoc.
Tylko nie myśl, że wszyscy tutaj są tacy mili.
No ta, wiadomo.
Niewiele można znaleźć w kieszeniach nowego, ale w kolonii są ludzie, którzy rozłupaliby ci czaszkę za stary kilof.
Będę o tym pamiętał.
No tak, dobra, dzięki. Siema, Drax.
Widzę, że jesteś myśliwym.
Na to wygląda. Czego chcesz?
Mógłbyś nauczyć mnie polować?
Parę sztuczek mógłbym ci pokazać, ale to będzie kosztować.
Ile dokładnie?
Na początek wystarczy łyk dobrego piwa. Potem zobaczymy.
Proszę.
Proszę, oto piwo. Teraz opowiedz mi o polowaniu.
Ścierwojady, tak nazywamy te wielkie ptaszyska, należy atakować jeden po drugim. Na szczęście łatwo odciągnąć jednego osobnika od reszty stada. Jeśli podejdziesz do nich zbyt blisko, zaczną się denerwować, aż wreszcie rzucą się w twoją stronę. Lepiej, żebyś w tej chwili miał broń w pogotowiu. Jeśli uda ci się trafić ścierwojada, zanim on dziobnie ciebie, jak najszybciej wyprowadź kolejne uderzenie. Przy odrobinie szczęścia uda ci się go pokonać bez zadraśnięcia. A jeśli on dziobnie cię pierwszy, no cóż, lepiej, żeby nie dziobnął.
Czego jeszcze możesz mnie nauczyć?
Wielu wpraw w każdym.
Dobra, on tutaj nas może uczyć, wiadomo, ale my nie chcemy na razie się uczyć. Masło maślane. Ale no dobra, lećmy dalej. Kurczę, myślę, jak długościowo robić te odcinki. Ja też nie chcę, żeby one były jakieś godzinne. Myślę, żeby były krótsze. Zrezygnowałem teraz z Gothica. Z Gothica? Nie z Gothica, z... Ej ty, to był kiedyś ścierwojad, pamiętacie? Jeśli go kurwa, może to był ten na dole. Z Wiedźmina zrezygnowałem. Na rzecz tego, żeby raczej skupić się na Gothicu, aczkolwiek... Wow, ale zajebiście poszło. Zajebiście łatwo. Aż jestem w szoku. <laughs> Na rzecz tego, żeby raczej się skupić na Gothicu, bo Wiedźmina i tak nikt za bardzo nie ogląda, a ja bym wolał, żeby jednak ktoś oglądał moje filmy. Szczególnie, że teraz wychodzi niedługo i będę w to na pewno grał no i nagrywał.
Indiana Jones i Wielki Krąg. Będę na pewno grać w dniu premiery, więc możecie się spodziewać filmów. No i to raczej przejmie jakby taką główną serię. Zobaczymy. Może będę wrzucać i to, i Gothica. Zobaczymy, jak to tam będzie wyglądało. Na pewno na razie chcę tego Golden Moda pocisnąć, bo jakby wydaje się, że to będzie po prostu takie usprawnienie jedynki. A chciałbym jeszcze jeden raz przejść jedynkę, zanim skończy, znaczy zanim wyjdzie remake, więc zobaczymy, jak się uda.
A ty dokąd się wybierasz?
Siema.
Do obozu.
Chyba nie przyszedłeś tu, żeby sprawiać kłopoty, co?
Jestem sędzią, stary.
Diego powiedział, że mam się z nim spotkać w obozie.
W takim razie właź.
Okej.
Jeśli myślisz, że...
Chodźmy w takim razie.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Siema, siema. Kurwy syny. Cień. Grim, wiadomo.
Powinieneś wierzyć we wszystko.
Ktoś mnie może czegoś tu uczyć. Znaczy ktoś, no <laughs> Diego, wiadomo, nie? Siemano. Pogadajmy o tym.
Chcę pracować dla Gomeza.
Czyżby? A czemu myślisz, że Gomez chciałby, żeby ktoś taki jak ty dla niego pracował?
Diego powiedział, że to ty podejmujesz takie decyzje.
A? Jeśli Diego uważa, że jesteś w porządku, to czemu sam się tobą nie zajmie? Słuchaj uważnie. Diego podda cię najpierw testowi. Jeśli on uzna, że się nadajesz, ja wpuszczę cię do zamku na spotkanie z Gomezem. To, co będzie później, zależy już tylko od ciebie, jasne?
Porozmawiam z Diego.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Dlaczego sam nie poddasz mnie próbie?
To nie takie proste, chłopcze. Nowy, który chce tu do czegoś dojść, potrzebuje opiekuna. Tym opiekunem musi być jeden z ludzi Gomeza i to właśnie on podda cię próbie. A jeśli narobisz kłopotów, to on poniesie za nie odpowiedzialność. Takie są tutaj zasady.
Na pewno znajdzie się dla mnie jakieś zadanie.
Nie, rzeczy, którymi zajmują się strażnicy, przerastają twoje możliwości, chłopcze. Trzymaj się poleceń swojego opiekuna.
Potrafię sprostać każdemu zadaniu, które mi powierzysz.
O, aż tak ci zależy na wpadce. Jest jedna rzecz, którą może się zająć wyłącznie człowiek nie będący w służbie Gomeza. Ale uprzedzam cię, jak to schrzanisz, będziesz miał nie lada kłopoty.
Jestem gotów.
To, co ci za chwilę powiem, musi pozostać między nami. Rozumiemy się?
Jasne.
Pewien człowiek z nowego obozu sprawia nam problemy. Nazywa się Mordrak i przywłaszczył sobie kilka rzeczy należących do magnatów. Oczywiście to samo można powiedzieć o wielu szkodnikach z nowego obozu, ale Mordrak ma czelność zjawiać się w naszym obozie i odsprzedawać nasze rzeczy naszym chłopcom. A to już za wiele. Niestety Łajdak wie, że nie mogę z tym nic zrobić, bo jest pod opieką magów.
Dlaczego?
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Zajmę się tym.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Dobra, zajmiemy się tym, mój drogi. Dobra, chodźmy do Diego jeszcze pogadamy. Co i jak.
Rozmawiałem z Torusem.
I co ci powiedział?
Taki będzie pierdoletowy ten odcinek.
Mówi, że będę mógł dołączyć do starego obozu, jeśli ty uznasz, że się nadaje.
Widzę, że czeka mnie dodatkowa robota.
Zaczynamy od razu?
Najpierw powinieneś dowiedzieć się kilku rzeczy.
Co powinienem wiedzieć, zanim zostanę przyjęty do starego obozu?
Jeśli chcesz do nas należeć, musisz najpierw zaplusować u kilku ludzi. W zewnętrznym pierścieniu możesz spotkać paru wpływowych ludzi, głównie cieni. Jeśli uda ci się ich do siebie przekonać, twoje szanse wzrosną. Później czeka cię test zaufania. Oprócz tego musisz się jeszcze wiele nauczyć. Im więcej nowych umiejętności zdobędziesz, tym cenniejszy będziesz dla nas.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Na czym polega test zaufania?
Dobra, dobra.
Będziesz się musiał wybrać do starej kopalni. Tam znajdziesz faceta imieniem Jan. Od niego dostaniesz listę. To bardzo ważny dokument. Zawiera spis wszystkich rzeczy, których potrzebują od nas ludzie z kopalni. Postaramy się, żeby dostarczono je z następnym konwojem.
Żaden problem.
Właśnie, że jest problem. Ta lista nie może wpaść w ręce ludzi z nowego obozu.
Co ty gadasz?
Jak już powiedziałem, to bardzo ważna lista. Jeśli nie zawalisz, daleko tu zajdziesz.
Okej.
Skoro ta lista jest taka ważna, skąd pewność, że Jan wyda ją komuś takiemu jak ja?
Bo powiesz mu, że przysłał cię Diego.
Tak zrobię.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Gdzie?
Dobra, ja to przeklikam, żeby potem nie wchodzić.
O, nie, a, i,
Pyk.
gdzie?
Cóż,
No tu się trzeba przejść, wiadomo.
Kto może mnie...
zacznij, miej oczy.
Gdzie znajdę
Jego chata przy...
Okej.
Tak.
On nam może zwiększyć siłę, zręczność.
Wróć.
Okej.
Trzymaj się.
Klasycznie, nie? Dobra. Ja bym poszedł w tę stronę, tylko kurwa, żebym nie wpadł na tego zjeba.
Myślałem, że to się skończyło już dawno.
Czekajcie. Popatrz, Graham jest tutaj. Tu no, siemano.
Potrzebuję mapy.
Cześć, jestem tu nowy.
Nazywam się Graham, rysuję mapy. Chyba się jeszcze nie widzieliśmy. Czego potrzebujesz?
Mapy. <laughs>
Przysyła mnie Diego. Mam dostać od ciebie mapę wskazującą drogę do starej kopalni.
Nie ma sprawy, jak dla ciebie, tylko 20 bryłek rudy.
Zaraz, Diego powiedział, że masz mi dać tę mapę. Nie zamierzam za nią płacić.
A co mnie to obchodzi? Wiesz, ile pracy wymaga sporządzenie takiej mapy? 20 bryłek to moja specjalna cena dla przyjaciół Diego. Zwykle biorę 50.
Daj mi tę mapę, albo sam ją sobie wezmę.
Uspokój się, stary, nie chcę tu żadnych kłopotów. Masz, weź sobie tę mapę i daj mi wreszcie spokój.
Dobra.
Chciałbym...
Jasne, co cię interesuje?
Mapa kolonii, plan starego obozu, wiadomo, no my chcemy mapę kolonii, więc jako, że mamy w chuj bryłek rudy, bo zarobiliśmy, uczciwie zajebaliśmy, no to wiecie, to jesteśmy w stanie sobie to ogarnąć, nie? Zły, wiadomo, siemano.
Masz dla mnie robotę? O co chodzi?
Co?
Zniknął gdzieś jeden z naszych strażników.
Coś mnie nie zagadał nawet.
Nazywa się Nek. Możliwe, że dał nogę do nowego obozu. Jesteś tu nowy i zaglądasz w każdy kąt. Po prostu miej oczy szeroko otwarte. Jeśli uda ci się go znaleźć, będziesz mógł liczyć na moje poparcie.
Wspaniale.
Postaram się go odnaleźć.
Zajebiście.
Jakbyś spotkał Fletchera, możesz go zapytać o Neka. Fletcher przejął jego rewir po tym całym tajemniczym zniknięciu.
Gdzie znajdę Fletchera?
Zwykle patroluje teren wokół areny.
Okej. Aha, no.
Jesteś tu nowy. Jestem zły.
Dobra, ja go po prostu za szybko zagadałem, <laughs> wszystko jasne.
Tylko zachowaj to dla siebie.
Dobra, przejdźmy się, bo ja wiem, że jest jeszcze jakieś zadanie, takie na dzień dobry, które byśmy mogli zrobić.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Ile razy mam wam powtarzać, sukinsyny, żebyście nie przebiegali przez moją chatę?
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Co cię ugryzło?
Zawsze to samo.
Zostaw mnie w spokoju! Mam was wszystkich serdecznie dość! Wszystko zaczęło się, gdy zbudowałem sobie tę chatę.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Wszyscy mówili, nie buduj chaty tak blisko rowu.
To już się więcej nie powtórzy.
Ale żaden z tych sukinkotów nie powiedział mi, co się może stać, jeśli ją tu jednak wybuduję. Jak wróciłem z kopalni kilka dni temu, miałem dodatkowe drzwi.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Banda wieprzy, nienawidzę ich. Nie wyobrażasz sobie, jak ja ich nienawidzę.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Teraz wszyscy przełażą przez moją chatę, jakby nigdy nic. Każdy cholerny dupek.
Ludzie zawsze gadają. Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
Zamierzasz wybudować sobie nowy dom? Żartujesz sobie?
Ludzie zawsze gadają.
W obozie nie ma już wolnego miejsca.
Mam już dosyć tej paplaniny. Głupota. Ludzie zawsze gadają.
Musiałbym zapłacić dużo rudy Gomezowi, gdybym wybudował nową chatę.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Lepiej będzie, jeśli tu zostanę.
Zawsze tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
Okej. Chciałbyś może znaleźć sobie nowy dom?
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować. Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Tak, ale nikt by nie chciał mieszkać w takiej chacie. No zależy, ile zapłacisz.
Zapewne masz rację. Lepiej się do tego nie mieszać.
Może zawalona... Nieopodal bramy znajduje się zawalona wieża. Mógłbyś w niej zamieszkać.
Ludzie zawsze gadają.
Świetna alternatywa. Rozwalony dom pełen rupieci. Lepiej zostanę tutaj.
Jeśli myślisz, że...
Sądzę, że znajdzie się jakiś głupiec, który zechce tu zamieszkać. Tutaj jest wielu głupców.
Musisz uważać na to, co mówisz.
Możesz o tym porozmawiać z Wrzodem, to będzie łatwizna. Okej. Myślałem w ogóle o tym domu, co my dostajemy od Gaja, ale dobra, jakby spoko. To jest jeszcze Hesse, więc jeszcze z nim tylko pogadamy.
Co słychać?
Jesteś tu nowy, co?
Stare kurwy nie chcą zdychać.
Zapamiętaj sobie, żeby nigdy nie włazić w drogę strażnikom. Jak zażądają od ciebie pieniędzy, zapłać, inaczej ściągniesz sobie na głowę połowę obozu.
Okej. Aha, dobra, bo my, żeby z nim mieć questa, to musimy nie zapłacić Bloodwinowi. Dobra, wszystko jasne. Zapomniałem o tym. Nie wiem, czy on gdzieś tu... No nie, spierdalaj. Nara. Okej, moi drodzy, w takim razie ja bym jeszcze tylko zobaczył Fiska, gdzie on tu jest. Siemano.
Witaj.
Pogadajmy lepiej o czymś.
Pokaż zbrojki.
Cóż.
No to pozdro, że mam lepszą zbroję niż ta, którą mogę od niego
Tak długo jak mnie to nie dotyczy. Tylko zachowaj
Pokaż mi.
kupić.
to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
Niesamowite. No, to dobra. No to generalnie spoko, nie?
Czas, kiedy takie sprawy załatwiano
Broń też lepsze raczej mogę mieć. 1000 bryłek, ja pierdolę. Nie wiem, kupię sobie wytrychy może.
To się chyba nigdy nie skończy.
Kupię sobie 20 wytrychów, czemu nie?
Nigdy się nie nauczą.
Mam kupę siana.
To się chyba nigdy nie skończy.
A jakby warto mieć chyba wytrychy. A tymczasem, moi drodzy, dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, to zachęcam do zostawienia suba, łapki w górę i komentarza. No i co? Widzimy się w następnym Golden Modzie. Trzymajcie się i cześć.